Witam wszystkich w takim odcinku informacyjnym. Znajdujemy się w grze Euro Truck Simulator dwa i mam wam do przekazania pewną wiadomość. Mianowicie, chciałbym nagrywać y, odcinki z tej serii y, i prosiłbym was o to, żebyście zadawali pytania do odcinka w komentarzach, żebym ja podczas jazdy, wykonywania różnych frachtów mógł na nie odpowiadać, bo myślę, że komentowanie jazdy to, to po prostu jest nudne i nieciekawe do oglądania, a tak jak podpowiadam na wasze pytania w odcinkach, no to myślę, że będzie ciekawiej i więcej się od, o mnie dowiecie lub mój, moje poglądy na różne tematy. Yy, jeśli chodzi o mój profil, no to mam ósmy poziom, prawie osiem tysięcy kilometrów. Jeszcze bez ciężarówki i czterysta pięćdziesiąt jeden tysięcy na koncie. Myślę, że będziemy na tym koncie y, grali, bo nie chce mi się od nowa. Tak więc y, pytanka y, w komentarzach. Zadawajcie pytanka, bo jeśli nie będzie pytań, to nie będzie Euro Trucka, proste. Dobra, to tyle. Myślę. Oczywiście mam mody, jak każdy gracz E T S-a powinien mieć, ale to już omówimy sobie w odcinku. Tak więc piszcie pytania w komentarzach. No i jak się uzbiera jakaś tam liczba tych pytań, to nagram odcinek. To tyle. Na razie.